Alan Ames zapisał takie słowa, jest to przesłanie Ducha Świętego. Prawdziwa siła. Kiedy wasz duch jest przepełniony moją miłością, pozostaje silny. Kiedy wasz duch jest przepełniony egoizmem i dumą, jest słaby. Kiedy wasz duch jest przepełniony pragnieniem, by mi służyć, jego moc wyjdzie poza granice ludzkiego pojmowania. Prawdziwa siła jest w Duchu Świętym. Jeszcze raz posłuchajmy. Kiedy wasz duch jest przepełniony moją miłością, pozostaje silny. Kiedy wasz duch jest przepełniony egoizmem i dumą, jest słaby. Kiedy wasz duch jest przepełniony pragnieniem, by mi służyć, jego moc wyjdzie poza granice ludzkiego pojmowania. Popatrzcie, jakie to jest proste. Kiedy nasz duch jest przepełniony miłością, którą jest Duch Święty, wówczas nasz duch pozostaje silny, bo w nim jest Duch Święty, miłość. Kiedy nasz duch jest przepełniony egoizmem i dumą, jest słaby. Gdy popatrzymy na nasze życie, to tak jest, prawda? Kiedy nasz duch jest przepełniony pragnieniem, by służyć Duchowi Świętemu, wówczas jego moc wyjdzie poza granice ludzkiego pojmowania. I popatrzcie, tak zdarzyło się z apostołami. Wypełnieni Duchem Świętym, czyli czystą miłością, poszli głosić bez lęku. Piotr otworzył usta, powiedział wszystko, co Duch Święty chciał, i tysiące się nawracały.
Co to wszystko znaczy? Abyśmy poprosili Ducha Świętego do wszystkiego, do rachunku sumienia, do którego będziemy się przygotowywać i zrobimy razem, aby to Duch Święty nam pokazał i poprowadził. Mamy wzywać Ducha Świętego do naszych relacji w rodzinie, w małżeństwie, między dziećmi, między rodzeństwem. Mamy wzywać Ducha Świętego do pracy, do zakupów. Popatrzcie nawet, jak robimy zakupy, czasami kupujemy naprawdę rzeczy zbędne, na tu i teraz zbędne. Czas, by dobrze był wykorzystany, też prosić Ducha Świętego, aby nie marnować daru łaski, jakim jest czas. Kiedy wasz duch jest przepełniony pragnieniem, by mi służyć, tak mówi Duch Święty, jego moc wyjdzie poza granice ludzkiego pojmowania. Gdybyśmy pragnęli służyć Duchowi Świętemu, być Jemu posłuszni, otwarci na Jego natchnienia, wówczas poza granice ludzkiego pojmowania będą się działy różne rzeczy, mniejsze i większe, ale cuda. I nawiążę, kochani, do Maryi. Ona była przepełniona miłością Ducha Świętego. Nie było w niej ani egoizmu, ani dumy. Była przepełniona pragnieniem, by służyć Duchowi Świętemu. I tak robiła. Nieustannie otwarta na Jego natchnienia, nieustannie posłuszna. Dlatego też ona będzie nas uczyć, ona będzie nam towarzyszyć, bo ona jest mamą, jest matką czystej miłości, jest żyjącą w woli Bożej i oblubienicą Ducha Świętego. Prawdziwa siła to Duch Święty w nas, Jego miłość, o którą trzeba prosić, do której trzeba się przygotować przez sakramenty.
Pytanie, czy chcecie podjąć taką drogę i taki trud? Bo to będzie bolało i ma boleć, bo wyznawanie grzechów, daj Boże, wypełnione skruchą, pragnieniem zadośćuczynienia, będzie bolało. Ale jak piękne będą serca, uwolnione przez sakramenty, wzywające Ducha Świętego, by nas wypełnił swoją miłością i prowadził życiem w woli Bożej.